W Mrągowie odbył się piąty ogólnopolski turniej koszykówki NMR Cup 2021 o Puchar Burmistrza Miasta Mrągowo Stanisława Bułajewskiego. Impreza trwała 3 dni.
15 drużyn z całej Polski, z takich zakątków jak Grójec, Lublin, Białystok, praktycznie cała Polska, tak? Rozgraliśmy turniej na trzech halach, tu gdzie jesteśmy, na hali sportowej grali chłopcy rocznika 2007 i młodsi, na hali na bohaterów Warszawy grały dziewczęta 2010 i na Wojska Polskiego grali chłopcy 2010.
Mrągowskie drużyny biorące udział w turnieju wypadły bardzo dobrze. Chłopcy z rocznika 2010 zajęli w swojej kategorii pierwsze miejsce, a starsi z rocznika 2007 zakończyli rozgrywki na trzecim miejscu. Rywale byli mocni, a jednym z nich była drużyna z Białegostoku.
Cała impreza bardzo fajnie zorganizowana, bardzo fajny hotel, dobre jedzonko, także chłopaki też miło zaskoczeni turniejem. Będziemy się bić o najwyższe cele w tym sezonie, o Mistrzostwo Polski U15.
Widzimy się za rok w Mrągowie?
Myślę, że jeżeli dostaniemy zaproszenie, jasne, że tak. Mamy dużo akurat w Akademii roczników i młodszych, którzy by chcieli na pewno się sprawdzić na takich turniejach.
Turniej odbył się dzięki wsparciu wielu sponsorów i samorządu miasta. Honorowy patronat nad imprezą sprawował burmistrz Mrągowa Stanisław Bułajewski.
Rewelacyjna frekwencja, chyba największa tego typu impreza w Mrągowie, jeżeli chodzi o piłkę koszykową. Mogę tylko powiedzieć tyle, że jestem dumny. Chciałbym w tym miejscu bardzo serdecznie podziękować dla Sebastiana Kaczmarskiego, dla pana Żyłowskiego, dyrektora szkoły, który jest gospodarzem tego obiektu. Wielkie gratulacje i podziękowania za to, że ten turniej jest w Mrągowie.
Organizatorem turnieju był klub sportowy AS Mrągowo, który od lat działa w naszym mieście. Szkoli młodych koszykarzy i organizuje wiele wydarzeń związanych ze sportem.
No, staramy się, to jest już tam 11. rok działalności naszego klubu. Staramy się i poszerzać swoją wiedzę trenerską i pracować z dziećmi. Dobrze się układa praca z panem burmistrzem, z panem dyrektorem też mamy dzięki temu nowe możliwości. No i pniemy się do góry.
Do zobaczenia za rok.
Do zobaczenia, zapraszamy na następny turniej.
Paweł Krasowski, Urząd Miejski w Mrągowie.